Czekamy, czekamy na relację. Co za napięcie, co za napięcie. Teoretycznie takie obrazki można sobie w internecie zobaczyć, ale tu po raz pierwszy widzicie na żywo, jak to właśnie wygląda. Więc to jest ta różnica. Wcześniej dostaliśmy informację, że na Półwyspie Czukotka z powodu naszego startu były właśnie problemy z prądem. Okazało się to jednak nieprawdziwe informacje. To była impreza urodzinowa gubernatora Czukotki. Natomiast ja, korzystając z okazji, chciałbym podziękować wszystkim osobom zaangażowanym w nasz projekt, bo jeszcze nigdy tak wielu za tak niewiele nie wysłało człowieka w kosmos. Chciałbym podziękować inżynierowi Simowi. Sim, wstań. Inżynier Sim, twórca rewelacyjnej metody walca tekturowego, z którego można budować wszystko. Gdyby z tego budowali, to powtarzam po raz kolejny, autostrady byłoby 1000 razy taniej, a remontów tyle samo. Chciałbym podziękować Andrzejowi, który dbał o oprawę medialno-kulturalną. Andrzej, pokaż się, pokaż się tutaj, pokaż się tutaj, właśnie tam nagrywa cały czas. Chciałbym wreszcie podziękować wszystkim bezimiennym bohaterom, którzy pomagali nam w budowie rakiety. Proszę, Jacku, proszę wstańcie tutaj, tak, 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 proszę wstańcie, tu jeszcze jednej osoby nie ma. To są wszyscy bezimienni bohaterowie. O, coś, coś, coś będzie, coś, coś słyszę, jakieś szmery, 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 słyszę. Jasny, jasny pieron, jasny pieron, jasny pieron, jasny pieron. Jasny pieron. Halo, halo, o, widzimy mapę, to jest właśnie dzięki tej mapie trafił na Marsa. Dość skomplikowane, halo. Tu ziemia, tu ziemia, tu ziemia. Jasny pieron jeden, jasny pieron jeden. Ha, jasny pieron jeden, jasny pieron jeden. Jasny pieron, jasny pieron jeden. Czy mnie słyszysz?
Chorzów, Chorzów, mamy problem.
Ja...
Chorzów, Chorzów, mamy problem.
No... Ha, jasny pieron. Przepraszam, słyszeliście, mamy problem, mamy problem.
Cały Chorzów, witam całą ziemię, witam cały świat. Cześć, Ludkowie.
Witamy, witamy Gwiazdorza, witamy Gwiazdorza. To jest relacja, przypominam, to jest z opóźnieniem.
Jest sobota, 6 lipca, godzina 15 czasu marsjańskiego. To wielki dzień dla nas wszystkich. Za oknem zawierucha, temperatura, nie uwierzycie, plus 20 stopni.
Nie wiem jak u was.
No u nas też, Gwiazdorz, słyszysz mnie? U nas też plus 20 stopni chyba będzie, nawet trochę więcej. Natomiast może byś jednak nie o pogodzie opowiadał. Przede wszystkim nas interesuje, czy bezpieczny przelot się odbywał. Jasny pieron, jasny pieron. Słyszysz mnie? Przypominam jeszcze raz, że to jest z opóźnieniem.
Podróż przebiegła bez problemów. Zapasy paliwa, rakiety jak i pilota w normie. Wylądowałem pod szczytem Olympus Mons. To jest najwyższy szczyt Układu Słonecznego.
Ale to my sobie, halo, halo, jasny pieron, to my sobie w Wikipedii możemy znaleźć takie informacje. Prosimy o informację, czy znalazłeś ślady życia. To nas wszystkich tu nurtuje. Jasny pieron 1.
Jest życie na Marsie. Nawiązałem kontakt z przedstawicielami lokalnej cywilizacji. Niski poziom rozwoju, w strojach w papyndyklach. Ale to nie wszystko. Spotkałem
A jasny pieron 1, jasny pieron 1. Jasny pieron 1.
zresztą zobaczycie sami. Moja relacja filmowa.
Jasny pieron 1, jasny pieron 1.
Do zobaczenia za pół godziny czasu ziemskiego w Centrum Lotów Kosmicznych Rebel Garden. Przesyłam kuśki dla mojej druhny Freli. Pamięci Hayashi. Teraz mały krok dla ludzkości, wielki dla Ślązaka. Jeronie, tu chyba łajka była. Pozor hopy.
The man who captured 20 mice can only recognize his mind, and to the man inside the smallest box, woman left his eyes to rot. And the boy is full of different dreams and strings and coins. The tick-tock of clock in the Virgin Galactic Tower. Outer space goat. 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 Goat.
Chopie, co ty tu robisz?
To je z Marsa.
Jŏ je z Ziymi, a dokładnie ze Ślōnska.
Te wszyjske wasze filmy możecie sie wyciepnōńć na hasiok.
Czymu?
Bo jŏ przileciŏł z kosmosu. No.
Jak wrōcã do dōm, to im powiym. A co sam robisz teroz?
O, zarŏz sie spieszã.
A kaj lecisz?
Idã na żur.
Kaj lecisz?
Na żur idã. Do bunkra.
To na razie, chopie.
No. Trzimaj sie.
Czekajcie, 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 bo mam sygnał, mam sygnał, mam sygnał. Jasny pierōn 1, Jasny pierōn 1, słyszysz mnie? Jasny pierōn 1. Ląduje, ląduje, powoli ląduje. Jasny pierōn 1, Jasny pierōn 1.
Już wylądował. Cholera, nawet widzicie, zagadałem się z wami i nawet nie miałem czasu ten zobaczyć. Silniki, jak widzicie, silniki pracowały. Silniki pracowały. Pojemność silników to jest też normalnie, tego jeszcze Politechnika Śląska nie opracowała. 3 kegi 30. Węgiel w procesie zgrolikozowania, trudna nazwa, trudno wymówić, z piwem. Tak jak mówię, nie powiem jaki, bo nie jesteśmy właśnie lokowaniem produktu. Gwiazdorz, żyjesz! Gwiazdorz, żyjesz! Czekajcie, czekajcie, zapukamy. Czy Gwiazdorz żyje? Gwiazdorz, no właśnie, Gwiazdorz, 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 Gwiazdorz. Zaraz zapukamy.
Halo, halo, Rebel Garden, halo, halo, halo. Jakieś zakłócenia chyba na linii. Działochy hopy, zaraz beda. Lecę akurat nad Aldreichem i tak się patrzę na nich. Uwaga, zaraz beda. Dajcie mi jeszcze chwilka, ja? Chwilka i beda.
Jeszcze chwilka, jeszcze chwilka Gwiazdorzowi, jeszcze chwilka Gwiazdorzowi. I znowu ten, ale no są, słuchajcie, to są kosmiczne dźwięki, to są kosmiczne dźwięki. Tego nie możemy niestety uniknąć, ponieważ jeżeli się leci w kosmos, są jakieś ofiary, są jakieś koszty. My wysłaliśmy w kosmos, wrócił, tak samo jak wysyłamy na czeskie browary, wracają. Czy ci sami, to nie wiadomo. Jeżeli będzie później Hollywood kręcił o zarażonym Ślązaku, który tutaj epidemię zombie wprowadzi z Marsa, to my z tym nie mamy nic wspólnego. Natomiast czekamy teraz właśnie na naszego gwiazdorza i dotarły do nas informacje, że być może dojdzie tu, na ziemi, na tej ziemi, do spotkania dwóch kultur. Ale to jeszcze czekamy, to jeszcze czekamy, ponieważ okazuje się, że ląduje jeszcze niedaleko, niedaleko, niedaleko drugi statek kosmiczny z drugim gościem, z gościem z Marsa. Także musimy obsługiwać dwa statki kosmiczne. Gość z Marsa, który spotkał naszego gwiazdorza i patrzył z nieba, a ponieważ jest na górze sam, ma astmę. Ma astmę, Lord Vader. Bo wiecie, że o nim mowa. Ma astmę i dlatego niestety zrobili z niego tego złego. Myślę, że polityka Unii Europejskiej do tego nie doprowadzi, że jak ktoś ma astmę, od razu musi być zły.
Że właśnie robi to I niestety to były lata 80., kiedy nakręcili ten film o nim, szkalujący go. I mam nadzieję, że tu parę kwestii nam wyjaśni. Natomiast ja już słyszę, gdzieś tam nad ulicą Mariacką przelatuje, nad ulicą Mariacką przelatuje. Wiemy, mamy pewność, że tam nie wyląduje, bo on się nie truje piwami koncernowymi, na szczęście. Także wiecie, leci od razu do nas, leci od nas, leci do nas i zaraz będziemy tutaj mieli lądowanie i zaraz czekamy na drugiego gościa. Czekamy, czekamy. Napięcie rośnie. Napięcie rośnie, a piwa ubywa. Wylądował, proszę państwa, chyba wylądował. Coś tam widzę, coś tam widzę. Chyba jest życie na tej rakiecie. Chyba jest życie i to nie jest grzyb, z którym się borykał, mieszkając w suterenie w Familoku. To jest on, Gwiazdorz. Gwiazdorzu. Nie może wyjść. Zaspawane. Nie, nie. To jest twarda walka, twarda walka Gwiazdorza. Kubota o tym nawet nie myślał. Urodził się w rodzinie. Jest! Nasz Gwiazdorz! Brawo! Brawo dla Gwiazdorza! Wrócił z Marsa, żywy! Pierwszy Ślązak w kosmosie, proszę państwa. Wzruszenie odbiera mi tutaj właśnie jego frelka. Niesie mu Hanysburgera i piwo. A oczywiście marki nie powiemy, jak wspominałem. Natomiast frelka, nasz Gwiazdorz, posuwa się lekko, zachwianym krokiem, ponieważ wiecie, na Marsie jest inne przyciąganie. Jeszcze nie przyzwyczaił, nie ma klimatyzacji. Nie ma klimatyzacji. A tutaj proszę, drugi statek też wylądował. Drugi nasz gość, Lord Vader. Czuje się trochę taki porzucony. I mamy spotkanie przyjaciół na szczycie. Tylko u nas, tylko w River Garden. Sojusz Śląsko-Marsjański. Proszę Państwa, takie rzeczy tylko w Terze. Zdjęcia, zdjęcia. Później nastąpią zakulisowe rozmowy na temat wspólnej autonomii śląsko-marsjańskiej. Jak widzimy, Lord Vader jest bardziej... Jest go więcej po prostu.
Słuchajcie, kto chce sobie zrobić zdjęcie z Gwiazdorzem i z Lordem Vaderem, zapraszamy do przodu. Zapraszamy do przodu na zdjęcie wspólne, wspólnej cywilizacji. Zapraszamy tutaj. No chodźcie, chodźcie. To brzmi jak w jakiejś głupiej reklamie, która była, ale to wiecie. Nie ma się czego wstydzić. To, że będziemy na zdjęciu pokazującym przyjaźń międzyplanetarną, pokazuje to, że Ślązacy są otwarci. To nie są goście, którzy, ponieważ ktoś jest z Marsa, to powie, że Siemianowice nie mogą być marsjańskie, czy Chorzów marsjański. Tu mamy właśnie przykład tego, że Śląsk jest otwarty i za to go kochamy. Śląsk wielokulturowy, zapraszamy do zdjęcia. Zapraszamy do zdjęcia. Taka chwila zdarza się tylko raz. Nie będzie wojny światów. I myślę, że już na tym Gwiazdorz, na Hanysburgera. Bardzo dziękuję wam.